Właśnie w tej chwili przyszła mi taka myśl, kiedy Michel powiedział szeptucha czy szeptunka? Prawda? Co tutaj jest grane z tym, z tym nazewnictwem? A właściwie zastanowienie się, czym jest szeptucha? Czym jest to zjawisko? Czym ono się różni od innych zjawisk? Dlaczego jest takie szczególne w tym swoim wyrazie? Szeptucha i szeptunka myślę, że trochę latami się różnią. <laughs> Tak mi się wydaje, chociaż niekoniecznie. Tutaj mieliśmy przed chwilą przykład Mieczysława, który zaznaczał, że on dochodził do wszystkiego, że wiele nocy i wiele godzin poświęcał na to, żeby odnajdywać, jak radzić sobie z chorobami innych. Jest, tu macie przykład jak, jakby takiego całkiem innego podejścia, siłą, pracą, wypracowywaniem swojej mocy yy, i swoich umiejętności. Czym zatem jest szeptunka? To jest, że tak powiem, jakby inny rodzaj wiedźmy. Wiedźma wiedzę ma. To wszyscy wiedzą, ja nic takiego nie odkryłam nowego. Ale zastanówmy się, dlaczego wiedzę ma. No ten wykład się już skończył. <laughs> Wiedzę ma znaczy, że posiadając daną wiedzę, umie ją zastosować. Żeby pomóc komuś, odczuwa, ma empatię, rozumie, ale jednocześnie ma narzędzia i tą szczególną wiedzę rozumienia, co zastosować, komu, do czego, o jakiej porze, bo to jest bardzo ważne. O, i rodzaj jakby tej mocy, którą używa, nie jest jej własną mocą. Tu są zawsze te wszystkie zamowy, zagawory, yy, nieraz i pieśni wykonywane w trakcie rytuału. One zwracają się o pomoc do. Zazwyczaj jest to Bóg, Jezus, święty, który pomaga, ale też wykorzystywane są do uzdrawiania zjawiska przyrody. Nieraz właśnie burza taka jak wczoraj, słyszałam, że przeżyli, przeżyliście. Nieprawda, że, że cudownie.
U nas burze są szczególne. Jeszcze z piorunami, żeby były bardziej. Było. Mhm. Więc umiała również wykorzystać zjawiska przyrody. I burze, i ulewy, i mgły, i pory roku, o której godzinie nawet należy taki rytuał. Wykorzystywanie również żywiołów, wody, powietrza. Wykorzystywanie do tego zjawisk, zjawisk przyrody, tęcza. Niektóre rytuały specjalnie się czeka na to. I to trzeba mieć pod ręką wszystko, żeby nagle przy tęczy coś zorganizować. Tu trzeba również poprzez te y, wszystkie zjawiska dotrzeć do danego człowieka. Co dla niego jest najważniejsze. Co będzie tym, co obudzi jego duszę. Co będzie takim szyfrem i kodem, który on zrozumie. Gdzie dojdzie do jego podświadomości. I tutaj jest dziwnego rodzaju praca, bo na co dzień jest to zwykła kobieta. Nic się nie dzieje. Patrzymy, robi zakupy, coś tam sobie piele w ogródku. Nic się nie dzieje. Dopiero kiedy pojawia się człowiek, kiedy pojawia się sytuacja, to ona orientuje się w przestrzeni magii. Cztery strony świata, sześć stron świata, nad i świat podziemny, ale również świetnie jest zorientowana w granicach przeróżnych. Tutaj odwołuję do fajnego wykładu o granicach wszelakich na YouTubie, gdzie jest pięknie zorganizowany wykład o granicach, jak je przekraczamy i jak szeptucha umie je przekraczać, czym one są w nas. Zazwyczaj, kiedy w życiu coś się dzieje takiego niedobrego, to jest... Stajemy przez jakąś taką granicą swojego życia, swoich możliwości. Nagle wydaje się, że już nic dalej nas nie czeka, że koniec, choroba już ucięła nam nasze możliwości i stoimy przed tą ścianą. Boimy się przekroczyć czegoś, czego właściwie dokładnie nie wiemy do końca, co to jest. I idziemy do osoby, żeby rozpoznała tą granicę. Chociaż to się różnie nazywa. Jak przychodzą do mnie, to nieraz są to banalne rzeczy. Coś po prostu na pozór yy, powierzchownie bzdurnego. Ale wraz z wnikaniem w problem okazuje się, że to jest tylko wierzchołek góry lodowej. Że gdzieś tam w tej podświadomości zostały zachwiane yy, priorytety, że gdzieś ta osoba ugrzęzła, bo doszła do swojej ściany i dalej nie widzi żadnej możliwości. Jak znaleźć drogę, gdzie jej nie ma? To jest moje zadanie. To jest właśnie taka dziwna rola szeptuchy.
I teraz, umiejąc zawiadować tym wszystkim, czy mówimy o jej mocy? Wiedzę ma. Chodzi tu o dużą, dużą roztropność, dużą, dużą mądrość, empatię, zrozumienie. Coś całkiem tak subtelnego, o czym trudno nawet powiedzieć. Bo bioterapii można się nauczyć. Można mieć jakieś minimalne możliwości, ale są techniki, są szkoły. To jest do wypracowania. Oczywiście musi bazować na jakimś gruncie. Natomiast dlaczego te szeptuchy nie mogły przekazywać swojej wiedzy? Ciężko było z tym. Jest taki przypadek właśnie szeptuchy z Orli, która odeszła i na jej miejsce weszła córka. Ciężko, ponieważ wszyscy mówią, to nie do końca to. To nie do końca tak. Czyli jest coś, co w tym człowieku jest dziwną kompilacją osobowości, a niekoniecznie mocą. To były te babki, które były mądre, które znały się, właściwie były takimi omnibusami. I psychologię, i zioła, i masaże, i porady wszelakie. Wyobraźcie sobie, że mając w ósmej klasie trzeba było wybierać szkołę, to ja mówiłam, że wiecie co, nie wiem co mam robić, ja chyba otworzę firmę z poradami wszelakimi. Gdyż już wtedy moje koleżanki i, i, i znajomi yy, przychodzili, żeby coś tam zwierzyć się, powiedzieć. A ponieważ zawsze skądś miałam jakąś odpowiedź, tak to się utarło. I patrzcie, że po tylu latach właściwie taką jakby firmę otworzyłam. Chociaż wtedy to było śmieszne, bo nie wiedziałam. To jest takie zadanie szeptuchy. To jest coś takiego szczególnego. I nie jest to takie miłe być szeptuchą, jak się komuś wydaje, bo są teraz kursy, możemy sobie do tej wiedzy sięgnąć. Słowiańszczyzna jest bardzo modna. Super! Wracajmy do tych korzeni. Jak najbardziej pochwalam. Ale czym innym jest moda, a czym innym jest ta kompilacja subtelna osobowości, która pozwala na to, żeby wejść w drugiego człowieka jak w siebie i tak jak w lustrze tam zamieszać i tak delikatnie poruszyć struny jego, żeby on wiedział, że tam, gdzie nie było żadnej drogi, nagle ona się znalazła. Mało tego, żeby jeszcze myślał, że sam wpadł na ten pomysł.
To jest bardzo nieszczególne. To jest bardzo nieuchwytne. Wiele osób na przykład po wizycie u mnie za jakiś czas dzwonią i mówią, no wie pani, tak lżej się zrobiło, tak, lżej się zrobiło, ale wie pani, co mi przyszło później do głowy? Sam to wymyślił. Super. I niech tak zostanie. I niech tak zostanie. E, bardzo lubię ten sposób uzdrawiania. To jest coś, co nie da mi urosnąć memu ego. Co również jest takim cichym obserwatorem, jak rzeczy się mają. Jakby się podglądało czyjeś życia, do których niby się nie wtrącałam, ale jakaś wskazówka, jakiś kierunek, zobaczenie, że coś jest całkiem niedobre, a coś jest lepsze i lekkie ukierunkowanie. I od razu okazuje się, że jest inne życie. Nieraz usługi szeptuńskie kończą się na bardzo dziwnych sprawach. Przychodzi osoba, która mówi, że kręgosłup, jedna strona ją boli, ręka jej drętwieje, może to cieśnia, może to zawiało, tyle lat już ją tam bolało i tak dalej, i tak dalej. Wniknięcie w sytuację okazuje się rozwiązanie, sama bym nie przypuszczała, że wpadnę na ten pomysł. dwadzieścia lat w pokoju za biurkiem przy komputerze i okno z lewej strony i ciągłe patrzenie w lewą stronę, bo tam był ciekawy widok. Wystarczyło tylko z koleżanką zamienić się na miejsce. Inna ręka pracowała, w inną stronę szyja się zwracała. Wszystkie te dolegliwości kręgosłupa pomału odchodziły. Co znaczy wniknięcie w życie człowieka? Zauważenie, jakie są jego potrzeby i gdzie może być błąd. Taki trochę naprawiacz błędów ludzkich, można to nazwać. Wiem, że urasta wokół szeptów, szeptuch i tutaj na Podlasiu osób, które uzdrawiają, e, legendy, wyobrażenia. Zresztą kto ich nie ma, na różne tematy mamy wyobrażenia. Tutaj wydaje się, że coś jest nadprzyrodzone. Nadprzyrodzone jest wtedy, kiedy nie rozumiemy pewnych spraw. Wtedy, kiedy na przykład nasza, za przeproszeniem, ciasnota umysłowa jest tak jak wyglądanie przez wizjer. Przez wizjer. Ktoś się pojawia, znika. Wow! Cud! Nie było go, jest. Zginął. Możemy domniemywać, że jest jakiś czarodziejski ten człowiek, który pojawia się w wizjerku. Ale kiedy otworzymy drzwi, te przysłowiowe drzwi, drzwi naszego umysłu, okazuje się, że ten człowiek wybierał się, skądś szedł, przeszedł przed naszymi oczami i dokądś podążył. I cała czarodziejskość znikła.
Tak samo jest z nami, kiedy chcemy widzieć te, e, hmm, kiedy chcemy patrzeć na życie właśnie w taki sposób kanałowy. Cudów co niemiara. I nie wiadomo, jak to wytłumaczyć. I życie można zmitrężyć, żeby tłumaczyć, yy, tłumaczyć te cuda. Natomiast kiedy otworzy się ten umysł, spojrzy się spokojnie, nagle się okazuje, że cuda są po prostu naszą niewiedzą, naszą ignorancją. I cóż, szeptucha to jest pewien rodzaj obserwacji. To jest taka soczewka, która skupia to wszystko, akurat na niej się to skupia. I ona to przetwarza. I ona ma ten dar obserwacji. Choć znam szeptuchy niewidome. I sama nie należę do mocno widzących. Minus dwanaście dioptrii, no szału nie ma. Ale to nie o takie widzenie chodzi. To jest specyficzne widzenie, empatyczne, energetyczne, wchodzenia w drugą osobę i patrzenie, przyglądanie się jego życiu i co można w, w tym życiu poreperować. Bo zawsze, jeżeli ktoś przychodzi, choćby to była błahostka, pod nią kryje się problem. Coś musiało doprowadzić do tego. I tak to jest z tymi szeptuchami. Nie wiem, czy jeszcze mam trochę czasu. Jeszcze trochę, tak. Może macie właśnie pytania, bo powiem wam szczerze, jadąc tutaj nie bardzo miałam pomysł na to, o czym mam opowiadać, gdyż muszę się pochwalić, że akurat dzisiaj ukończyłam dzieło na podwórku. Oczywiście nie własnymi rękoma, posłużyłam się stolarzem, który ukończył domek, starą chatkę, gdyż pomyślałam sobie, że szeptucha chatkę posiadać powinna i nie tą, co w której mieszka, bo oczyszczania w tej, której mieszka, nie są bo za bardzo w ramach B H P odpowiednie. I dzisiaj właśnie wiecha, stara chałupka yy, w palisandrze pomalowana, bo trzeba było jednak ją zabezpieczyć. Dębowe dwa łóżka. Sąsiad ma mi słomy załatwić, bo ciekawostką jest, że siennik ma słomę. <laughs> Powinien się słomnik nazywać. <laughs> Dlatego dzisiaj trochę i zmęczona byłam i, i troszkę nie bardzo wiedziałam też, o czym miałabym do was mówić. Ale jeszcze też taką ciekawostkę wam opowiem. Jak to do szeptuchy dom przylgnął. Otóż całkiem niedawno dowiedziałam się, że w domu, w którym mieszkam, zadzwonił W domu, w którym mieszkam, właśnie y, ciekawa historia. Ja go kupywałam, y, myśląc, że kupiłam nowy dom, tylko z elementami starymi. Nawet się bardzo cieszyłam, że ktoś tak fajnie wykombinował, że nowe ze starym połączył. Okazuje się, że parę tygodni temu dzwoni pan, bo chory, i mówi, że wie pani, a pani mieszka w moim domku. Ja mówię, wow, ale ja kupywałam, pana nie było. Ale to nie o to chodzi, bo ja ten domek fundamenty stawiałem i skręcałem cały. I zaczyna się historia, godzinna rozmowa przez telefon, z której to dowiaduję się, że w mojej miejscowości jest sanktuarium, które mm, Kościół unicki, który został, y, od, nie, y, postawiona została replika tego kościoła, ponieważ już jakby został zgładzony. I sięgając do tysiąc osiemset siedemdziesiątego czwartego roku, były takie wydarzenia, że właśnie pod kościołem zginęli za wiarę unici i kościół został wtedy podpalony. Ludność się y, rzuciła do ratowania tego kościoła i w części on został ocalony. Natomiast y, to, co zostało, przez jakiś czas było niezagospodarowane, a później trafił się proboszcz, który był bardzo gospodarny i z części tych desek rozebranych pobudował plebanię i organistówkę. I dziesięć lat temu tę organistówkę, ponieważ przeszkadzała, parkan kościelny był przestawiany, ten pan, który budował mój dom, zakupił. I ten pan, który dzwonił, skręcał to wszystko od nowa w nowej koncepcji. Czyli słuchajcie, jak się dowiedziałam, że ja siedzę w takim kościele, to po prostu nie mogłam zasnąć do dwunastej w nocy, na podwórku siedziałam i przyglądałam się swemu domowi. I zrozumiałam, dlaczego wybrałam ten dom. Wszystkie, wszystkie rzeczy, które, wszystkie zjawiska, które się działy w tym domu, cała energia, która mnie tam ściągnęła i, i, i wszystko nagle nabrało swojego sensu. To tak chciałam się na bieżąco podzielić, bo jestem tym podekscytowana jeszcze chyba. <laughs> Jeżeli macie jakieś pytania, chętnie słucham Ciebie.
Ja chciałam coś zapytać. Ja chciałam zapytać, dlaczego szeptucha? Skąd ta nazwa? Ponieważ e, mi się to kojarzy oczywiście z szeptem, z szeptaniem.
Mhm.
I czy to rzeczywiście o to chodzi, że szept, czy to szept konkretnych słów, czy jakichś, nie wiem, zaklęć, czy czegokolwiek, czy to e, o to chodzi?
Tak, to o to chodzi. Pytanie brzmi, bo może nie wszyscy słyszeli, dlaczego szeptucha, skąd nazwa?
Tak, to chodzi od szeptów. Uzdrawianie za pomocą modlitw, za pomocą formułek też specjalnych, bo są te specjalne formułki, które są jakby takimi modlitwami, ale, ale trochę innego rodzaju. I ponieważ są wymawiane szeptem, bo jakby osoba, która jest uzdrawiana, i tak nie zrozumie, o co chodzi, bądź są po prostu tak, jak nieraz pamiętacie, jak się Zdrowaś Mario przy różańcu mówi. Zdrowaś Mario, my wszyscy wiemy, no nie, jak się tą dziesiątki robi albo cały różaniec, to to po prostu zlewa się w jedno. I tak samo tutaj te modlitwy dla osób trzecich są odbierane po prostu jakby coś szeptała. Zaszeptała też. Tutaj z rosyjskiego za, zagawory, czy zamowy inaczej. Zamowy, że zamawia się chorobę, ale to nie dlatego, żeby ta choroba była na zamówienie przyszła, <laughs> tylko że ją się zamawia, żeby ona odeszła. No i tak się utarło, że to są szeptuchy, chociaż ja jeszcze lubię jeden termin, który rzadko kiedy jest używany. Znajuszcza.
Mhm.
Wiedźma.
Wiedźma.
<laughs> Znowu wracamy do tego terminu. Znajuszcza.
Dziękuję.
Mhm.
Myślę, że jest to lepsze niż
Tak.
I pani powiedziała, że się zamawia choroby. Dosłownie. Gdybym mogła rozwinąć w tą stronę. Zamawianie chorób. Spotkałem się z tym tak, z czymś takim i zdaje się osobiście no, doświadczyłem na sobie.
Mhm. Mm.
No to też jest jakiś szeptuch, nie? Ja, u mnie akurat to był szeptuch.
Szeptuch, tak, jest odmiana niekoniecznie szeptuchy, jest odmiana męska szeptuch.
To już w drugą stronę.
Yy, słucham?
Zamawianie choroby.
Zamawianie. No ja właśnie tu przed chwilą powiedziałam, że zamawianie to nie jest, że składam zamówienie i proszę grypę mi przyprowadzić albo tam, nie wiem, ból nogi, tylko wręcz odwrotnie.
No to, to grypę to jeszcze delikatnie.
Zamawiam, choć powinno być jakby wymawiam tą chorobę, no nie?
Nie, nie, no bo słyszę, że na tych terenach, nie słyszę, tylko doświadczyłem.
Chodzi gwarowo.
Po prostu, no jak, jakby to można powiedzieć, coś komuś, tak, no żeby ci tak poszło i w tą drugą stronę zupełnie.
Mhm. Doświadczenie takie było. Mhm. Dla mnie w drugą stronę poszło, tak?
No tak, nie, no tak zamawiane było, no ktoś płaci komuś jakieś pieniążki, czy coś, żeby mu tam poszło jak naj, ale w drugą stronę.
Tak jest. Aha, to tutaj już wiemy, o co ci chodzi.
Tak, tak, no zamawianie, no to właśnie.
Czyli zamawianie. Yy, tak, ja wiecie, że yy, spotkałam się chyba ze dwa razy w swoim życiu, gdzie osoba konkretnie przyszła do mnie i powiedziała, żeby zrobić krzywdę komuś.
To jeszcze delikatnie powiedziane chyba.
Yy, no powiem, że dosyć dużo yy, cierpliwości musiałam mieć, bo To, to nie o to chodzi, że człowiek przyszedł, on tak rozumie świat. On tak rozumie świat, jego krzywdzono, więc on też będzie krzywdził. A ponieważ sam jego jurysdykcja nie sięga na tym polu, więc szuka wykonawcy. Yy, ale ważne, że udało mi się porozmawiać z tą osobą dłużej, wytłumaczyć, wypić herbatę, spędzić ponad dwie godziny i uświadomić, że wszyscy jedziemy na tym samym wózku. Tu nic szczególnego nie ma. Jeżeli będziemy komukolwiek źle życzyć, to życzymy sobie, bo jesteśmy wszyscy jedni. Wszyscy jedni, inne piżamki mamy, inaczej nasze te ciałka wyglądają, w innym momencie życia jesteśmy, ale jeżeli komukolwiek robimy źle, to robimy sobie. Nawet w Biblii i gdziekolwiek jest to zapisane i o tym kochaj bliźniego jak siebie samego, bo jest twoim lustrem. Bo skąd mamy się o pewnych rzeczach dowiedzieć? Gdybyśmy, gdyby się żyło na samotnej wyspie, skąd mogłabym wiedzieć, że robię źle? Tylko druga osoba może mi powiedzieć, że słuchaj, mnie boli to, co powiedziałaś. I wtedy ja się muszę zastanowić. Aha, czyli to, co powiedziałam, komuś może być przykrością. Tak, obserwujmy dookoła wszystkich swoich ludzi, swoich znajomych, rodzinę, bo oni są takim papierkiem lakmusowym. Oni są właśnie w momencie, co się z nami dzieje, po nich możemy zobaczyć. I jak my jesteśmy zdenerwowani, zobaczymy, że oni są zdenerwowani. I kiedy szybko wyciągniemy wniosek, powiemy, ojej, wszyscy się dzisiaj wściekli, co tu jest? Ale jak się głębiej zastanowimy, ojej, już od rana przecież chodzę podenerwowana. Oni tylko reagują, oni mi tylko pokazują. Także to zamawianie, co ty mówiłeś, yy, nie powinno mieć miejsca. A że bywa, to może też dobrze. W świecie energii to są rzeczy niewidoczne. Jak są niewidoczne, to jest takie myślenie małego dziecka. Nie widzieli, to mnie nie sprawdzą.
No zupełnie po zachodzie Allah nie widzi.
Oczywiście, ale niekoniecznie akurat to, nie to miałam na myśli. To jest ludzka natura. Ludzka natura. Jak czegoś nie widać, to może się uda. Jak po ciemaku coś zachachmęcić, no i nikt nie zauważy, to mogę się wyprzeć. Jeżeli wchodzi osoba nieodpowiednia w energię i chce tam grzebać, to te same myślenie przenosi do energii. Tak jak zachowuje się na materii i w relacjach z ludźmi, ona to samo będzie w świecie duchowym kombinować, bo ten sposób myślenia jest ten sam. My jesteśmy troszeczkę tak jak, mm, jak ten torcik. Mamy te różne warstwy. Oczywiście to jest symboliczne, bo możemy nie być jak torcik, możemy być jak inne tam jakieś naleśniki.
Ja jestem jak bardzo słodki torcik.
Torcik ciacho, po prostu ciacho. <laughs>